Dzień dobry, witam w programie Ludzie Mądrzejsi od Nas. Ja nazywam się Mariusz Ciechoński, a moją rozmówczynią jest biotechnolożka, vlogerka i popularyzatorka wiedzy Kasia Gandor. Kasia zgodziła się odpowiedzieć na kilka moich pytań o tak zwane ocieplenie klimatu. Czy istnieje, kto lub co za nie odpowiada i czy ktokolwiek powinien się w ogóle nim przejmować? Kasia, jesteś popularyzatorką wiedzy. Czy to znaczy, że wiedza nadal nie jest popularna?
Ciekawe pytanie. Wydaje mi się właśnie, że jest bardzo popularna i to chyba wszyscy się zgodzimy co do tego, że te ostatnie lata i rozwój technologii pozwoliły na to, żeby wiedza i nauka się upowszechniały. I moja refleksja na ten temat jest taka, że razem z popularnością czegokolwiek, czy to zjawiska, czy osoby, idzie dużo pozytywnych rzeczy, ale idzie też bardzo dużo negatywnych. To znaczy im bardziej ktoś się staje albo coś popularne, to tym więcej plotek zaczyna się pojawiać na ten temat, tym więcej mamy niedomówień, tym więcej mamy jakichś przeinaczeń, mitów, kontrowersji i dokładnie to się stało z nauką w ostatnim czasie. Więc wydaje mi się, że im bardziej paradoksalnie popularna jest nauka, tym większe zapotrzebowanie jest na to, co robię ja i co robią inni popularyzatorzy wiedzy. Jakbym miała to przyrównać do jakiejś takiej celebryckiej kategorii, to pomyślałabym, że nauka jest teraz w takim momencie jak na przykład Britney Spears 15 lat temu, a to, co my robimy jako popularyzatorzy, to jest taki hashtag Free Britney, czyli naszym zadaniem jest porządkować niektóre rzeczy, wyjaśniać, umieszczać je w takim kontekście, w jakim one powinny były być umieszczone od początku.
Jasne. Dobrze, przejdźmy do tematu. Tej zimy w styczniu, lutym, nawet w marcu było zimno, padał śnieg, sam trochę zmarzłem. Więc jak możemy w ogóle mówić o ociepleniu klimatu?
Okej. Możemy mówić o ociepleniu klimatu, ponieważ klimat to nie jest pogoda, czyli to, co widzimy za oknem, nie jest tym samym, co ocieplenie klimatu, co generalnie zjawiska klimatyczne. Kiedy mówimy o pogodzie, to interesuje nas to, jak ona wygląda dzisiaj, albo jutro, albo wczoraj. Jeżeli mówimy o zmianach klimatu, to mówimy o długofalowych trendach, które się dzieją na przestrzeni wielu lat, wielu dekad, nawet i setek lat. W związku z tym to, że było zimno, a było zimno, ja też <laughs> zmarzłam, nie oznacza, że możemy anulować globalne ocieplenie i stwierdzić, że ono się zakończyło i się z nim uporaliśmy.
Globalne ocieplenie mówi o tym, jakie jest prawdopodobieństwo zachodzenia niektórych zdarzeń. I ono mówi, że prawdopodobieństwo zachodzenia zdarzenia typu zima, która jest bardzo mroźna, bardzo śnieżna, w czasie której śnieg utrzymuje się na przykład przez kilka tygodni albo wręcz miesięcy, jest coraz mniejsze. Jest mniejsze dzisiaj niż było 50 lat temu, ale nie jest zerowe. I tak samo prawdopodobieństwo zdarzenia typu bardzo ciepłe dni, fale upałów, fale na przykład w Polsce, okresy, kiedy bardzo długo nie pada deszcz latem, też się zwiększa, co nie oznacza, że jeśli latem będzie na przykład, nie wiem, dzień, kiedy jest 16 stopni, to też możemy anulować globalne ocieplenie. Nie, to po prostu cała idea globalnego ocieplenia mówi o tym, że będą występować raczej zimy typu plucha, deszcz, mało mrozów i raczej lata typu upały, niezbyt wiele deszczu, ale nie mówią, że nie mogą się zdarzyć zdarzenia, które odbiegają od tej normy.
<clears throat> Za globalne ocieplenie odpowiadają ludzie. To zdanie to jest konsensus naukowy czy prawda?
<laughs> To jest ciekawie zadane pytanie, bo ono sugeruje, że konsensus naukowy i prawda to są jakieś dwie sprzeczne rzeczy. Więc może zacznę od tego, czym jest konsensus naukowy. Jeśli mówimy o czymś, że jakaś rzecz, jakieś twierdzenie jest konsensusem naukowym, to oznacza, że zgodnie ze stanem dzisiejszej wiedzy, zgodnie z najlepszymi metodami analizy, zebrania i analizy jakichś danych, możemy pokusić się o jakiś wniosek. W związku z czym można powiedzieć, że konsensus naukowy to jest to, co przy danym stanie wiedzy jest jakby możliwie najbliższe prawdy. I konsensus naukowy co do globalnego ocieplenia jest taki, że odpowiadają na mniej więcej 95% albo co najmniej 95% za to zjawisko ludzie i ich aktywność, więc jeśli nie istnieje jakaś ogromna, wielka rzecz, jakieś zjawisko, którego nie jesteśmy świadomi, no to tak, to ludzie odpowiadają za globalne ocieplenia, więc to zdanie jest zarazem konsensusem naukowym i przy obecnym stanie wiedzy też jest jak najbliższe, jak możliwie najwierniej odwzorowuje rzeczywistość, czyli jest najbliższe prawdy.
No dobrze, ale pewien znany naukowiec twierdzi, że za zmiany klimatu nie odpowiadają ludzie, tylko cykliczne, naturalne procesy na Słońcu.
Tak, Słońce i jego aktywność jest związana z tym, jaki mamy klimat na Ziemi. I to samo w sobie to nie jest jakiś fake news, to jest prawda. Wiemy na przykład, że klimat na Ziemi jest uzależniony od od tego, jaki tor Ziemia pokonuje wokół Słońca. Ta kształt tej naszej orbity może troszkę fluktuować, może się zmieniać, raz być bardziej okrągły, raz być bardziej jajowaty i wiemy, że na przykład to zjawisko jest powiązane z występowaniem epok lodowcowych w przeszłości. Natomiast to ocieplenie, które obserwujemy dzisiaj, dzieje się za szybko, żebyśmy byli w stanie wyjaśnić je tym zjawiskiem. Inna część tego globalnego ocieplenia i jego powiązania ze Słońcem jest taka, że jest taka rzecz, którą się <laughs> nazywa irradiancją Słońca. To jest miara, która mówi o tym, jak wiele promieniowania pada na jakąś powierzchnię. Zazwyczaj tym przeliczeniem jest metr kwadratowy. I teraz, jeśli wykluczylibyśmy wszystkie inne zmienne, no to powinno być tak, że razem z tym, z podnoszącą się irradiancją, powinniśmy obserwować ocieplenie na planecie Ziemia i odwrotnie. Jeśli ta aktywność Słońca będzie niższa, to powinniśmy obserwować ochłodzenie. Ja nawet mam pod ręką wykres, <laughs> który pokazuje, jak ta irradiancja wyglądała w ostatnich latach. To jest żółta linia. Widzimy na niej, że mniej więcej od lat 50., 60. Irradiancja spada, natomiast temperatura wzrasta mimo tego, więc ta teoria również niestety nie spina się w całość. Jest jeszcze jedna rzecz, która potwierdza, że to nie od Słońca zależy obserwowane obecnie ocieplenie. Jeśli chodziłoby o aktywność słoneczną, to powinniśmy obserwować równomierne nagrzewanie się atmosfery na różnych jej wysokościach. Tymczasem to, co obserwujemy dzisiaj, to jest nagrzewanie się tej warstwy atmosfery, która jest jak najbliżej powierzchni Ziemi i ochładzanie się tych warstw, które są wysoko. Natomiast wiemy, że gazy cieplarniane są uwalniane i gromadzą się przy powierzchni Ziemi, więc znowu jest to dowód na to, że raczej chodzi tutaj nie o aktywność słoneczną, tylko o aktywność człowieka i spalanie paliw kopalnych. Naukowcy szacują, że w minionym wieku aktywnością słoneczną możemy wyjaśnić mniej więcej 10% tego ocieplenia, które zaobserwowaliśmy. Więc jakiś związek oczywiście Słońce ma z klimatem i jakiś wpływ na niego, ale nie aż tak duży, żebyśmy byli w stanie wyjaśnić tylko Słońcem to, co widzimy i to, co obserwujemy, czyli bardzo gwałtowne, szybkie ocieplanie się naszej planety.
Właśnie Ziemia się ociepla, ociepla się atmosfera. Naukowcy mówią, że do roku, którego tam 2040, 50 temperatura średnia podniesie się o jakieś 2 stopnie.
No ale jak ja siedzę sobie w pokoju i mam 18 stopni w pokoju powiedzmy i mam taki pilot i sobie kliknę 2 stopnie więcej, to nie zauważę różnicy nawet, więc
Mhm. Ja też nie zauważę i to jest taka właściwość naszych ciał, która trochę utrudnia zrozumienie tego kalibru wydarzenia, z którym mamy do czynienia. Ale można sobie o tym pomyśleć tak. Szacuje się, że w minionym wieku średnia temperatura naszej planety to było około 14 stopni. I parę lat temu ukazało się takie ciekawe badanie w Nature, w którym naukowcy próbowali oszacować, jaką temperaturę miała Ziemia 20 tysięcy lat temu. 20 tysięcy lat temu, czyli wtedy, kiedy pół Europy było dosłownie skute lodem albo lądolodem. To jest pejzaż mróz, lodowce, mamuty. I okazało się, że wtedy średnia temperatura naszej planety była mniej więcej o 6 stopni niższa. Więc można sobie na tej podstawie wyobrazić, dlaczego naukowcy tak bardzo alarmują i dlaczego tak bardzo przestrzegają nas dzisiaj przed tym, że to globalne ocieplenie postępuje i właściwie dzisiaj jesteśmy na świetnej drodze do tego, żeby to nie były 2 stopnie, ale nawet i 3 albo i więcej, jeśli nie 5. Więc tak, jeśli wyjdziemy z tego myślenia o globalnym ociepleniu jako o zmianie temperatury w pokoju albo za oknem, a pomyślimy sobie w tym kontekście, to myślę, że zrozumiemy, o co chodzi i zrozumiemy, że to nie jest panika i histeria, tylko taka uzasadniona obawa o naszą przyszłość.
czy dwutlenek węgla jest zły? I jeśli jest zły, to czy nie powinniśmy zakazać napojów gazowanych?
Pytanie z napojami gazowanymi jest świetne i uważam, że jest mega ciekawe i przeprowadziłam dochodzenie. Mam tutaj notatki, które już odnajduję. Chciałam sprawdzić, czy faktycznie picie gazowanych napojów w kontekście globalnego ocieplenia jest aż tak złe i czy powinno się ich zakazać. I znalazłam raport, który mówi o tym, że w 2015 roku przeciętny Polak wypijał 184 litry napojów bezalkoholowych. Nie wiem, jaki dokładnie procent tych napojów to były napoje gazowane, ale założyłam, że 50%, więc wychodzi nam 92 litry gazowanych <laughs> napojów na głowę. Przeciętnie w litrze gazowanego napoju znajduje się 7 gramów CO2, co daje nam 0,64 kg CO2 na głowę Polaka w 2015 roku. Taka była emisja wynikająca z uwalniania się bąbelków z napojów gazowanych. Żeby umieścić to w jakimś kontekście, to w tym samym roku Polak przeciętnie emitował 8,2 tony CO2, a zatem emisja wynikająca z picia napojów gazowanych stanowiła 0,008% całości.
Jeśli dobrze liczę, to jest bardzo niedużo.
Więc jakby tak, można, to jest bardzo niedużo, nie wiem, każdy musi w swoim sercu rozważyć, na ile korzyści płynące z uratowania tych 0,008% byłyby warte tego poświęcenia, które wynikałoby i wiązałoby się z niepiciem kolki.
Jasne. A czy w takim razie co możemy zrobić? Czy na przykład nie wystarczy, jeśli koło kopalni albo elektrowni węglowej posadzimy jakieś drzewa?
Tutaj też przeprowadziłam takie małe dochodzenie i wzięłam pod lupę elektrownię Bełchatów, która jest chyba najsłynniejszą elektrownią w Polsce. Ona emituje rocznie 33 miliony ton CO2. Natomiast na stronie Europejskiej Agencji Środowiska znalazłam informację, że przeciętne drzewo pochłania rocznie 22 kg dwutlenku węgla i to oczywiście zależy od stanu tego drzewa, miejsca, gdzie ono rośnie, gatunku, wielkości i tak dalej, ale przyjmijmy te 22 kg. To nas sprowadza do myśli, że żeby zrównoważyć emisję jednoroczną elektrowni Bełchatów, przez cały rok na ten cel pracować musi 1 miliard i 500 milionów drzew. Więc znowu, możemy posadzić tyle drzew i powinniśmy sadzić drzewa. Natomiast to przekonanie, że sadzenie drzew pozwoli nam dalej opierać swoje życie, swoją aktywność, swoją gospodarkę na węglu, jest moim zdaniem złudne.
1 miliard 500 milionów drzew może się nie zmieścić też koło elektrowni.
No, jeśli działka nie jest strasznie duża, to może być problem nawet tylko z tym.
Mhm.
A to jest tylko jedna elektrownia.
No tak, mówimy o tych wszystkich wadach ocieplenia klimatu, ale ma ono też wiele korzyści. Na przykład w zimie nie trzeba będzie płacić tyle za ogrzewanie.
Mhm. No to też jest technicznie prawda. Możemy przyjąć, że będziemy płacić mniej zimą za ogrzewanie, ale też będziemy więcej płacić latem za klimatyzowanie pomieszczeń albo za aktywność wentylatorów, które będą wprawiać powietrze w ruch, żebyśmy się nie przegrzali. I to jest jeden koszt, który będziemy ponosić. Inny koszt jest na przykład taki, że prawdopodobnie jedzenie będzie droższe, bo akurat w Polsce i w krajach sąsiadujących z nami będzie rosnąć prawdopodobieństwo występowania susz. W związku z tym żywność będzie droższa, wody w kranie będzie mniej, woda prawdopodobnie też będzie stawać się być może w najgorszym scenariuszu nawet i deficytowym towarem, więc będziemy płacić więcej za te rzeczy, będziemy płacić więcej za ludzi, którzy będą na o wiele większą skalę niż dzisiaj, na przykład latem dostawać udarów. Będziemy musieli prawdopodobnie na granicy Europy przywitać, kto wie, może nawet i miliony uchodźców klimatycznych, którzy będą uciekać z miejsc, w których zrobi się zbyt gorąco, by dało się tam w ogóle przeżyć.
Będą nam płonąć lasy, tak jak rok temu w wakacje. Więc no znowu trzeba sobie wyważyć, który rachunek jest fajniejszy do opłacenia.
Ale będziemy mniej płacić. Jasne. Kasia, <clears throat> Bóg powiedział ludziom, czyńcie sobie ziemię poddaną. Z twoich wypowiedzi wynika, żebyśmy raczej sobie nie czynili ziemi poddanej. Kto ma rację, ty czy Bóg?
Ciężko, ciężko jest mi się odnieść do tego pytania. To, co mogę powiedzieć, to że
Ty czy Bóg?
Bóg chyba, kiedy formułował tę myśl o tym, żebyśmy sobie czynili ziemię poddaną, chyba dysponował trochę innymi danymi te x tysięcy lat temu, niż te dane, którymi ja dysponuję dzisiaj. No i tak, ja trochę też rozumiem przesłanie Boga w taki sposób, że otrzymaliśmy, jeśli ktoś wychodzi z założenia, że Ziemia jest prezentem od Boga, otrzymaliśmy taki wspaniały prezent, takie perpetuum mobile, które jest fundamentem naszego jestestwa i mamy do wyboru albo o nie dbać, albo i tę ścieżkę wybieramy aktualnie, zalać je ściekami, spalić, wysadzić w powietrze i zniszczyć. I tym samym również zniszczyć, obciąć tę gałąź, na której siedzimy. Więc też wydaje mi się, że dużo tutaj zależy od interpretacji i też wiem, że w Piśmie Świętym, zarówno w Starym, jak i w Nowym Testamencie można znaleźć wiele fragmentów, które mówią jednak o tym, żebyśmy nie rozumieli czynienia sobie ziemi poddanej jako po prostu niszczenia zasobów, które są wspólne i którymi dysponujemy.
Dziękuję bardzo. To był program Ludzie Mądrzejsi od Nas. Rozmawiałem z Kasią Gandor, popularyzatorką wiedzy. Dziękuję, Kasiu.
Dziękuję bardzo. To była przyjemność. Dziękuję.
Dla nas również. Do widzenia.